A co tu się stało? Jakiś kiepski rolnik nie zaorał poplonu. O to chodzi. Tu jest jedno z moich doświadczanych polek, poletek, pól. Eee, powiem, o co chodzi w tym polu i o co w tym drugim. W tym polu eksperymentalnie robię. Jest plan taki, że głębosz idzie co dwa lata, trzy na maksymalnie i resztę uprawa talerzówą, zostawianie poplonów i po talerzówie siewy. Yy. W tamtym roku był pierwszy raz tak robiony. Była facelia na tym polu rosła, później był ładny poplon. O, widać? Ładny samolotek. siedem cztery siedem Boeing. Jumbo jet tak zwany, ale nieważne. Yy, po, po tym było zostawiony poplon samosiewy faceli, tam jeszcze inne rzeczy. Do wiosny, na wiosnę była tylko talerzówka i siew jęczmienia i jęczmień był najlepszy w całym gospodarstwie na tym polu. Teraz był zrobiony głębosz i posiany poplon, no tak jak widać. Głównie gorczyca przeżyła, był słonecznik, gryka była, facelia. I to jest zostawione i na wiosnę ma być posiany groszek. To. Dlaczego zostawiam przez zimę? Raz, to jest to, tak, żeby po prostu nowa perspektywa nas czeka, to też trzeba się uczyć. Dwa, to po prostu też troszkę pokarmu dla zwierzątek. One przyjdą, troszkę zjedzą, troszkę zostawią. Yy, trzy, to jest ochrona gleby, to też yy, tam jest pagórek. Nie wywiewa mi tej ziemi, bo zawsze było po orce, to po prostu ściągało całą dobrą ziemię, a teraz jest zabezpieczone. I po prostu taki eksperyment robię. Czy dobrze, czy źle, to nie wiem. Tu będzie tylko talerzówka i co jakiś czas głębosz. Zobaczymy. System korzeniowy poplonu też swoje robi. I co jeszcze ma za zadanie ten poplon zostawiony na zimę? Nie wiem, czy akuratnie tu będzie widać na tym polu, ale on ma za zadanie wyłapać śnieg. Tu jest fajnie widać. Jeśli są zawieje śnieżne, to widać właśnie, widać jak się tu ładnie blokuje na tych badylach? Na tych badylach się blokuje śnieg. I zawsze zaspy są, czego nie ma na polach zaoranych, tylko na jakichś drogach czy na jakichś takich nieużytkach. Tam się właśnie zaspy robią, bo ma się o co ten śnieg zatrzymać. I na właśnie na tych innych działkach, gdzie też robię eksperyment, to tam jest właśnie jeszcze większe są stoki i zawsze mi wywiewa dobrą ziemię. I zostawiłem te badyle, żeby to jako taka kotwica dla śniegu. Pomimo wiosennej uprawy myślę, że i tak bilans powinien być na plusik lekki. Nie wiem, czy dobrze myślę. Zachęcam do dyskusji.
I właśnie tutaj jest eksperymentalnie głębosz i talerzówka. Na tamtych innych polach będzie po prostu normalna uprawa na głęboko, na wiosnę pod kukurydzę. Troszkę zostawiłem dla eksperymentu tamte pola, a troszkę dlatego, że jeśli będzie w zimie możliwość, to trzeba będzie przetestować Forda, czy, czy dobrze była awaria zdiagnozowana i czy będzie chodził, czy trzeba dalej rozbierać. To być może nawet w zimie polecę talerzówką, żeby to sprawdzić, jak on chodzi. Ale, ale i tak bym chyba zostawił, i tak, i tak, nawet jak byłby Ford sprawny. Więc zachęcam wszystkich do dyskusji, czy to ma sens. Czy po prostu takie myślenie jak ja, moje, żeby zostawiać na zimę poplony jako kotwicę dla śniegu, czy to jest dobre, czy to jest złe. Wiem, że to trzeba na wiosnę ruszyć i to woda wyucieka. Ile chodzi to pole, tylko talerzówka. To tak bardzo nie przesuszymy, ale czy wystarczające jest yy, spulchnienie ziemi tylko korzeniami poplonu i głęboszem raz na kilka lat, czy to jednak jest za mało? To mnie bardzo interesuje, bo gdyby ten system wypalił, to by było masakryczna oszczędność energii. A jeszcze też właśnie, jakie jest wasze zdanie? Na pewno niektórzy powiedzą, że tylko orka i wyłącznie orka i że orka jest całym dobrem. Co nie do końca moim zdaniem jest prawdą. A niektórzy powiedzą, że może troszkę mam rację, ale nie do końca. Za co też y, ludzi szanuję. Proszę o konstruktywną rozmowę bez hejtu. I zachęcam właśnie wszystkich do rozmowy pod tym filmikiem. I jeszcze drugi temat, który chciałem poruszyć. dwudziestego grudnia, to było wczoraj, nie wiem kiedy ten filmik puszczę. W Hrubieszowie był strajk rolników. Zjechało się ponad czterysta ciągników. W telewizji cisza. Nikt nic o tym nie mówi. Wiem, że dużym moimi odbiorcami są pszczelarze, niekoniecznie związani z rolnictwem, dlatego wytłumaczę im, po co ten strajk i też prośba dla rolników, którzy też mnie oglądają, żeby tłumaczyć ludziom niezwiązanym z rolnictwem, że my nie tylko protestujemy jako rolnicy, dlatego, że nam jest ciężko i że nam ceny spadają i że my możemy jako rolnicy yy, zbankrutować duża część, ale to też jest strajk po to, żeby dbać o polskich konsumentów. Już kilka razy mówiłem, że na Ukrainie pryska się różnymi świństwami, które są wycofane w Europie, bo albo rakotwórczy, albo ogranicza płodność, albo jakieś zaburzenia genetyczne powodują. A na Ukrainie tym wszystkim można pryskać i to jest wolna amerykanka. Przyjeżdża to do Polski, jest, idzie do młynów i my jako konsumenci to jemy.
Co moim zdaniem nie jest fajne. Chcecie, jedźcie. Do tego jeszcze, yy, chociaż oficjalnie na Ukrainie nie wolno uprawiać, to z nieoficjalnych badań były przeprowadzane badania i około pięćdziesiąt procent areału jest G M O. Czyli jeśli ktoś chce jeść G M O pryskane nie wiadomo jakim świństwem, to nic nie róbcie. Jeśli wam to troszkę przeszkadza, to jednak nie hejtujcie tych rolników, co strajkują, tylko ich wspierajcie. Bo, bo to nie jest tak, że jak rolnik wyjedzie ciągnikiem jakimś za parę tysięcy, parę dziesiąt nawet, to to, że to jest jego fanaberia. Człowiek mieszkający na przedmieściu kupuje samochód też nie tani i w samochodzie spędza dziennie, dajmy na to godzinkę do pracy, godzinkę z pracy, dwie godzinki. Rolnik, dla którego ciągnik jest narzędziem pracy, w ciągniku spędza kilkanaście godzin dziennie. I naprawdę to nie jest jego fanaberią, żeby sobie kupić ciągnik jakiś troszkę bardziej komfortowy, tylko to jest dla jego zdrowia. Więc yy, naprawdę nie hejtujmy tych rolników. Dużo część tych maszyn jest na kredyt, więc zrozumcie ich. Dlaczego nikt, jak były strajki kierowców, ciężarówek i firm transportowych przeciwko tam jakimś unijnym przepisom, nikt nie protestował, nie hejtował ich, że mają jakieś nowe, wypasione ciężarówki. Nikt. A rolników wszyscy hejtują. To nie. To jest narzędzie pracy i to nie jest takie widzimisię, żeby to kupić. Po prostu dlaczego nikt nie jeździ teraz Polonezem czy Maluszkiem, tylko każdy ma lepszy samochód, a rolnikom się każe jeździć Ursusami z lat osiemdziesiątych? No tego to nie rozumiem. Dlatego apeluję do wszystkich niezwiązanych z rolnictwem, żeby z nas zrozumieli. Jeśli coś, to chętnie dopowiem do co, co tu nie powiedziałem, mogę dopisać. Też zachęcam na ten temat do dyskusji. I dla nas rolników nie, na, nie bądźmy jedni na drugiego źli, i, bo też teraz hodowcy śmieją się, a dobrze wam tak, bo macie my teraz my tańszą paszę, ale jak się wykończą rolnicy, którzy produkują zboże, to też może być różnie w hodowli zwierząt. Też z Ukrainy może przyjechać syf i wam też rynek popsuć. Dlatego my naprawdę jako rolnicy powinniśmy się jednoczyć i jedziemy na jednym wózku, a nie jedni na drugich się po prostu yy, drzeć koty. Więc jednoczmy się, starajmy się jedni drugich zrozumieć. Tak samo jak trzeba zrozumieć górników i inne branże, tak samo yy, mam nadzieję, że troszkę ludzi zrozumie nas rolników. Yy, to chyba tyle. Mam jeszcze kilka rolniczych tematów do przegadania, nawet niekoniecznie rolniczych, ale to już nie teraz. Jeszcze raz życzę wszystkim zdrowych i wesołych świąt. I chyba wystarczy, bo się rozgadałem.
Jeśli ktoś ma ochotę, zachęcam do komentowania, bo, bo lubię z wami dyskutować, a jeszcze zaznaczę, że niektóre komentarze giną. No niestety to nie jest moja wina. Ja lubię, jeśli ktoś ma inne zdanie niż ja i chętnie podyskutuję z takim, ale niestety YouTube czasami wyrzuca te komentarze, z czego jest mi bardzo przykro. Ja żadnego komentarza nie usunąłem nigdy. Więc jeśli ginie, to nie z mojej winy, tylko z winy YouTube'a. Także mam nadzieję, że YouTube nie będzie usuwał komentarzy i najbardziej też ludzi, którzy chcą mnie krytykować, zachęcam do, do tego, bo no, trzeba dyskutować tylko kulturalnie. No, dziękuję wszystkim za uwagę. Jeszcze raz wesołych świąt.